W grudniu przypada sześćdziesięciopięciolecie Teatru Ludowego Nowohuckiego, Nowohuckiej Sceny. Jest to dla mnie szczególne wydarzenie, gdyż od czterdziestu lat jestem zawodowo związana z tym teatrem, a od sześćdziesięciu właściwie jest to mój drugi dom. Zaczynali tutaj pracę moi rodzice w charakterze charakteryzatorów, perukarzy. Byli ściągani tutaj ludzie najlepszych zawodów, żeby budować ten teatr w Nowej Hucie, tak ważny dla tej dzielnicy. Ja jako dziecko tutaj siedziałam właściwie w tym teatrze cały czas. Uczestniczyłam we wszystkich premierach, bardzo się interesowałam tym, co się dzieje. Statystowałam u pana Szajny w spektaklach. Brano mnie do, do, do grania właśnie w spektaklach, gdzie było potrzebne jakieś dziecko. Ale już od piątego roku życia wiedziałam, jaki chcę uprawiać zawód. Wiedziałam, że chcę być charakteryzatorem, perukarzem i właśnie po rodzicach przejąć ten zawód.
Odkąd sięgam pamięcią, teatr był obecny w moim życiu. Zarówno mój dziadek, jak i mój tato pracowali w teatrze. W Teatrze Ludowym rozpoczął pracę mój dziadek Antoni Kolanowski, który został szefem pracowni elektroakustycznej. Dziadek zmarł młodo, w wieku pięćdziesięciu kilku lat i wtedy mój tato został kierownikiem pracowni elektroakustycznej. Miał wielkie szczęście pracować z wybitnymi twórcami, Krystyną Skuszanką, Jerzym Krasowskim, Józefem Szajną, Tadeuszem Kantorem. Teatr, który powstawał w Nowej Hucie, właściwie w planach miał zaspokajać potrzeby ludności robotniczej, która zamieszkiwała. Natomiast nieoczekiwanie dla władz stał się jednym z najlepszych awangardowych teatrów w Polsce. Moja przygoda z Teatrem Ludowym rozpoczęła się, gdy dyrekcję objął Henryk Giżycki i potrzebowano małej dziewczynki do zagrania w spektaklu Betlejem Polskie. W tym spektaklu zostałam przez jedenaście lat. Zagranych zostało ponad czterysta spektakli i tak w zasadzie rosłam z tym spektaklem. Było to dla mnie ogromną przygodą i właściwie już tak zostałam w tym teatrze. Najpierw pracowałam w organizacji widowni, teraz obecnie pracuję w dziale koordynacji pracy artystycznej. I to zabawne, moja córka również, gdy jeszcze była małym dzieckiem, gdy jej zadawano pytanie, kim będzie w przyszłości, niezmiennie odpowiadała koordynatorem pracy artystycznej w Teatrze Ludowym.
W tym roku w grudniu Teatr Ludowy obchodzi sześćdziesiąte piąte urodziny i to są oczywiście bardzo dziwne urodziny, czy takie urodziny, na które nie możemy zaprosić gości, ale tak naprawdę czujemy, że Państwo ciągle z nami są. Przygotowaliśmy dwie premiery, za chwilę zaczynamy pracę nad dwoma następnymi, po to właśnie, żeby kiedy już się otworzymy, żeby mieli Państwo też nowe spektakle, żeby Państwo jakby tym chętniej do nas wracali, a wierzę głęboko w to, że Teatr Ludowy ma swojego widza, widza, który jest wierny temu teatrowi, który ogląda kolejne premiery, który przychodzi pokoleniowo, też przyprowadza dzieci na nasze bajki, potem te dzieci przychodzą na następne spektakle i to jest piękne też w tym miejscu. I od lat jakby teatr prowadzi taką tutaj rozmowę o rzeczywistości, o człowieku na bazie najlepszej literatury i mam nadzieję, że tak pozostanie, że za chwileczkę pojawi się czas, gdzie teatr znów będzie radosny i pełen widza.